Maybe tonight that my tears might let me know all the stars, let me know all the stars are closer, all the stars are closer, stars are closer, all the stars are closer, all the stars are closer.
Nikt nie widzi, jak codziennie wstajesz o 6 rano. Nikt nie widzi, jak rezygnujesz z imprez i wybierasz w tym czasie pracę. Nikt nie widzi, jak unikasz fast foodów i nie zatruwasz się alkoholem. Aby twój umysł był czysty i nie tracił energii na takie chwilowe przyjemności. Nikt nie widzi, jak każdego dnia wytrwale dążysz do swojego celu. Ale kiedy wszyscy zobaczą twoje wyniki, a zobaczą je na pewno, powiedzą: ale miała szczęście, ale miała farta, ale jej się udało. To co? Udało się czy ciężka praca?